Żeniliby się, żeby kurwa se robić dzieci później patologicznie, nie?
Myślisz, byłoby tak?
Tak jak już jest.
Taktyczne zaciągnięcie.
Pieniądze to nie wszystko.
Młodzież wiadomo, że lepiej by miała, nie?
Lepiej płaćcie za seks. Prezerwatywy niech dziurawią.
Akurat, żeby urodziło dziecko 40 tysięcy, to ona dlatego urodzi to dziecko, że dostanie pieniądze.
Ślub ciężko.
A po co ślub komu w tych czasach, proszę pana?
A po co to komu? Dlaczego?
Ile na razie poszło, jak tak liczycie?
Dużo kosztują. No myślę, że z półtora kafla miesięcznie to luzem idzie, nie?
Pampersy, mleko, wszystko drogie w tych czasach.
Serio dziecko tyle kosztuje? To ja nie wiem w takim razie, to człowiek. Dobra, co mieliśmy jeszcze do obejrzenia? To jest jakiś materiał. 40 tysięcy za ślub, tylko dla Polaków. Pomysł kuriozalny. Nie wiem, o co chodzi nawet. To jest jakiś opis, że 40 tysięcy złotych za ślub albo za pierwsze dziecko, 60 tysięcy za drugie, aż 100 tysięcy za trzecie dziecko. Taką bombę szykuje PiS przed kolejnymi wyborami parlamentarnymi. Ostateczna wersja propozycji ma być gotowa w przyszłym roku. Politycy PiS sugerują, że pieniądze mogłyby być wypłacane w formie bonu na mieszkanie. Czyli program roboczo nazywany Ślub Plus będzie nowym 500 Plus i poniesie partię Jarosława Kaczyńskiego do zwycięstwa w wyborach. Adam Feder poszedł z mikrofonem i kamerą na ulicę Warszawy i pytał, co na to Polacy. Dobra, to się wstrzymujemy, nie? W takim razie. Poczekamy. 40 tysięcy, kurwa, to piechotą nie chodzi. Czyli single chuja do dupy. No ale kurwa, no ale patrz. Jednak ludzie, którzy są w związku, tak, i mają dziecko, mają większy wkład, wiesz, w społeczeństwo i w system niż ludzie, którzy są singlami. No taka jest prawda, no czego się dziwisz? No jak chcesz, żeby Polaków było więcej, to single nie pomogą, nie? Więc no, ja nie mam nic przeciwko i nie dlatego, że jestem potencjalnym beneficjentem tego, tylko dlatego, że no, to normalne, no, że jak, ja mam takie poczucie, że jak ktoś to ma jakiś wkład w społeczeństwo, ma mieć z tego powodu jakieś profity, no to niech se ma, no i git, no co. Nie mam z tym problemu.
Żeby 40 tysięcy za pierwsze dziecko albo za ślub dawać młodym ludziom, proszę.
Tylko Polakom.
Ja uważam, że w Polsce akurat jakby tak zrobiono, to uwierzy pan, że wszyscy by zapierdali za przeproszeniem do Urzędu Stanu Cywilnego ze względu na te pieniądze. Kuriozalny pomysł jest.
No ja właśnie, kurde, te śluby to tak nie wiem, bo to jakby umówmy się, że społecznie to nam nic nie zmienia, ale z tym dzieckiem można by było kminić, nie? 40 koła tak ślubu nie opłacisz? No chyba, że robisz taki pozorny, no jak chcesz powiedzieć o wielkiej imprezie, no to wiadomo, że nie, ale jak chcesz taki tam zrobić, żeby tylko kaskę przytulić, to pewnie by były nagle firmy, które ci organizują tani ślub, nie? Ślub z temu, więc pewnie dałoby radę to zrobić, ale z tym dzieckiem to można by było w sumie coś pokminić, tylko kurwa, to są absurdalne pieniądze, 40 koła.
Pomysł PiSu teraz, żeby dopłacać na mieszkanie.
Niech oddają 200 milionów, co ukradli, a później sobie dopłacają złodzieje.
Ludziom najlepiej nie dawać, a sobie sami poradzą świetnie.
A ciebie by to skłoniło do tego, żeby wziąć ślub, mieć dzieci, 40 tysięcy. Kupę szmalu to jest, wiesz, 40.
<laughs> No, widzę, że jego...
Tysięcy złotych.
No.
W jeden weekend można to przetańczyć.
<laughs> Niczego innego się kurwa nie spodziewałem po tym ziomku, niczego innego.
Ja uważam, że w Polsce akurat jakby tak zrobiono, to uwierzy pan, że wszyscy by zapierdali za przeproszeniem do Urzędu Stanu Cywilnego ze względu na te pieniądze.
Nie, dlaczego ona mi Szymola przypomina?
A i wszyscy by wzięli ten ślub, potem rozwód i potem znowu ślub, tak? Jakby na tej zasadzie.
Myślę, że zrobiliby to tylko po to, żeby zdobyć te pieniądze.
Nie, To jakoś to trzeba by to tak zrobić, żeby uniemożliwić.
Myślę, że to kuriozalny pomysł jest. <laughs> No nie oszukujmy się.
Ej, bez kitu, ona tak się wypowiada, może go dużo ogląda na przykład.
A za te dzieci?
Za te dzieci, no wie pan.
40 tysięcy pierwsze, 60 drugie, 80.
No i co? I to jest krzywda dla tych dzieci, bo podejmują się tego osoby, które nie mają pieniędzy, zrobią tylko dla tych pieniędzy, a te dzieci będą zostawione same sobie. Gdzie mają dzieci rodzić? Do kraju, w którym za chwilę może być wojna, bo oni nie dbają o bezpieczeństwo tego kraju i czy do kraju, w którym nie można dziecka wychować i zapewnić mu bytu. To jest jednorazowa zapłata, te pieniądze przepadną, a później co z tym dzieckiem? Ono ma sobie żyć samo sobie w tym kraju? Jak jednego niektórzy nie potrafią wychować. I często może być tak, że po prostu
No jaka wygadana, jak już dostała mikrofon do człowieku, wszystkie przemyślenia. O czym pan chce jeszcze posłuchać?
Trochę bardziej biznes się robi, to już może nie, może po prostu normalna kwota i tyle, bo to już jedno, drugie, trzecie, coraz więcej, coraz więcej. Niektórzy to by sobie biznes utworzyli z tego, nie?
To mogłoby być nawet takie niebezpieczne dla tych dzieci, tak? Które by się rodziły, o to chodzi.
Dzieci pilnują dzieci, tak? Także nie, lepiej mieć dwójkę, wychować w odpowiednich warunkach, ze zdrowiem swoim psychicznym. Pieniądze to nie wszystko.
Chociaż wiadomo, że lepiej by miała, nie?
Lepiej płaćcie za seks. Prezerwatywy niech dziurawią. Dzięki.
Dziękuję bardzo. Takie
<laughs> Jaki zniesmaczony. <laughs> Vanilla boy, no.
Drugie 800 plus ma być. Ale czy to dobry pomysł, mądry czy niemądry?
Ten jak z autobusu wyszedł.
Lepiej nie mówić. Nie, głupi.
Dlaczego nie mądry pomysł, bo?
Akurat, żeby urodziło dziecko 40 tysięcy, to ona dlatego urodzi to dziecko, że dostanie pieniądze.
Nie pracować, tylko dzieci robić.
A, no. No ale wiecie co, no coś trzeba zrobić, no bo 130 tysięcy dzieci się urodziło rok temu, a kiedyś to było 300, 400 tysięcy, no to już w ogóle się prawie te dzieci nie rodzą.
Wszystko może być, ale nie aż tak.
Jak młodzi ludzie wezmą ślub, dawać im 40 tysięcy złotych.
No to jest fajnie.
To bardzo pomoże i dlatego lepiej będzie żyć. <laughs> Dużo młodzieży myślą, że będzie ciężko, kiedy będzie dziecko.
To by pomogło, tak, że taki...
Tak.
No myślę, że tak.
Dlaczego teraz ludzie nie mają dzieci, młodzi ludzie w Polsce, wiesz?
No może chcą pożyć dla siebie.
No jeszcze za rano, może jeszcze chcą gdzieś pojeździć, tam inne kraje, coś takiego. No jeżeli to dziecko potrzebne robić, to Potrzebna praca normalna, normalne mieszkanie, no i żeby wszystko było dobrze po prostu w finansach.
40 tysięcy za ślub albo za pierwsze dziecko, 60 tysięcy za drugie dziecko, 100 tysięcy za trzecie.
<laughs>
To jest dobry pomysł, czy jednak rodziłoby to jakieś tam, wiesz...
Jest nasz ulubieniec z intro.
Kontrowersje, no żeniliby się, żeby kurwa se robić dzieci później patologicznie, nie?
Myślisz, byłoby tak?
Tak jak już jest 800 plus, to tak samo na tej samej zasadzie, żeby zgarniać siano, nie?
Taktyczne zaciągnięcie.
A ciebie by to skłoniło do tego, żeby wziąć ślub, mieć dzieci, 40 tysięcy?
Nie, nie, nie.
No to wiesz, kupę szmalu to jest, wiesz, 40 tysięcy złotych to...
W jeden weekend można to przetańczyć.
Prawda?
No. <laughs>
A to gdzie to takie są atrakcje?
<laughs> Kurwa, jaka randomowa rozmowa.
No kurwa, jak się wiedzie, to są, no.
Mhm.
Dobra, bardzo dziękuję, miłego dnia.
Dzięki, trzymaj się, wszystkiego dobrego.
No, dzięki bardzo.
Ja pierdolę, jakiś ziomek w ogóle. <laughs>
Pieniądze nie zachęcą ludzi do rodzenia większej ilości dzieci, moim zdaniem.
No dlaczego? To właśnie to co zachęci, wiesz, jak to zrobić, żeby zachęcić?
Chyba ziomek w jakimś kasynku mówił czy coś.
Nastawienie państwa, pomoc zdrowotna bardziej, jeżeli już, i socjalna. Może trochę lepszy system edukacyjny, może troszkę lepszy właśnie system zdrowotny.
A mi się wydaje tak, kurde, że generalnie to jest też taka zmiana kulturowa, że to jest tak, że teraz ludzie są po prostu, no taki, nie wiem, może etap rozwoju człowieka, może etap rozwoju świata, że ludzie są w takich krajach rozwiniętych skupieni po prostu na sobie, zmieniają się ich priorytety i może musimy taki etap przejść i tyle. I może na jakimś momencie, w którymś tak stwierdzimy, że nie wiem, znowu jednak fajnie jest mieć rodzinę. Teraz ludzie uważają, że fajnie jest być samemu albo właśnie, wiecie, ogólnie bez dzieci. Max tam sobie, nie wiem, psa wziąć i tyle i nie trzeba nic więcej. I że nie chodzi nawet już tak czysto, że to tak, no czynniki ekonomiczne oczywiście mają jakieś znaczenie dla tych ludzi, którzy są zdecydowani, tak, i chcieliby, ale tak generalnie wydaje mi się, że wiele osób po prostu nie chce i tu nie chodzi o to, ile mają kasy, tylko po prostu nie chcą mieć dzieci i to niewiele zmieni, czy tam ktoś będzie chciał zapłacić, czy nie. Twoje spojrzenie, bo jesteś zabezpieczony finansowo. Nie, no nie o to chodzi. Tak staram się właśnie szerzej spojrzeć na jakieś takie sytuacje, że wiele osób po prostu deklaruje, że nie chce mieć dzieci. I nie mówi tego, że nie chcę mieć dzieci, bo nie zarabiam kwoty X, tylko nie chcę mieć dzieci, bo wolę wolność i spokój, który mam w życiu, bo no właśnie sam mogę jeździć, bo w wolnym czasie se oglądam serial, a nie muszę się dzieciakiem zajmować i tak dalej. I to, że to jest jakimś takim powodem.
800 plus takie ma być, wiesz, ślub plus albo małżeństwo plus.
No rozumiem, rozumiem, ale już jest właśnie to 800+ i jeżeli te dzieci się nie rodzą, no to chyba o czymś świadczy, tak?
W ogóle jest chyba tak też w społeczeństwie, że jak zapytasz, czy jakąś wejdziesz w dyskusję o posiadaniu dzieci, to pierwsze, na czym ludzie się koncentrują, na jakichś problemach i obowiązkach, które to generuje, a nie na tym, że to fajna sprawa mieć potomka. Tylko raczej się zaczynają skupiać na tym, że o kurwa, to trzeba wychować, a ile to kosztuje, a w ogóle ile to zachodu, a jeszcze trzeba się skupić, a ile to zagrożeń, to panie, to ja se wolę kurwa do Egiptu lecieć, a nie tam na dzieciakiem zajmować. W wielu krajach, które właśnie są wysoko rozwinięte, gdzie są pieniądze, gdzie ludzie średnio rzecz biorąc żyją na takim, wiecie, poziomie, że nie przymierają głodem, no to jest ten problem dzietności, że ludzie właśnie się na czymś innym skupiają, że na inne rzeczy patrzą i może to po prostu jakoś musimy przejść, no.
Ślub w ogóle pieniądze wypłacać, to akurat PiSu jest pomysł, żeby takie drugie 800 plus wymyślić.
Nie, no kuriozalna sytuacja. Pogłębi tylko patologię w niektórych sytuacjach, prawda?
No ale no to jak inaczej ludzi tu zmotywować, żeby te dzieci...
Dopłacać do in vitro.
Aha, no to już akurat się to dzieje tutaj, ale to...
Wszystkiego dobrego.
Do zobaczenia.
Zawsze coś trzeba skądś pobrać, więc wykończą tych małych przedsiębiorców, którzy się starają i naprawdę tańczą na rzęsach czasami, więc teraz od nowego roku idzie ZUS, zaraz pójdzie coś znowu do góry. Więc cały czas jest to taki galimatias i kręcimy się wokół komina. Coś dają, coś zabierają i dorzucają dodatkowo.
No ale jakby przedsiębiorca miał dziecko, wziął ślub, no to też by coś tam z tego uszknął, wiesz.
Ale to sam zarobi właśnie. Ludziom najlepiej nie dawać, a sobie sami poradzą świetnie. Będzie potrafił sobie wykombinować i państwo nie będzie cały czas łap brało na jego pieniądze prywatne. Za dużo podatków nie będzie zabierało, więc więcej mu zostanie w kieszeni. I tym chętniej wtedy będzie miał i łatwiej nazbierać na wesele, na ślub.
A powiedz mi, co robisz, jeżeli mogę? Mały przedsiębiorca?
Mały przedsiębiorca, teraz aktualnie spółkę zakładam, przechodzę z działalności na spółkę. Montuję panele podłogowe, drzwi, taka budowlanka powiedzmy.
O, bo jeszcze Instagrama powinien zareklamować.
I dodatkowo działam muzykę, także rap, zapraszam, pseudo PS, jeżeli się kameruje,
A, no. <laughs> Kurwa, to akurat zareklamował, a mógł te usługi sobie zareklamować.
Instagram, zapraszam na rapy i na koncerty.
Tak jest.
Także tym się mniej więcej zajmuję.
Tak jest. Dzięki, trzymaj się, wszystkiego dobrego.
Proszę bardzo, najlepszego.
To jest pomysł PiSu teraz, żeby dopłacać na mieszkanie.
Ty niech oddają 200 milionów, co ukradli, a później sobie dopłacają złodzieje.
A, że ci z PiSu?
No a kto?
Czy to podziałałoby na młodych ludzi, czy chcieliby mieć dzieci, jeżeli by tak dopłacać 40 tysięcy na mieszkanie tam? Nie?
Absolutnie.
Ale to nie kusiłoby tak, żeby, wiesz, 40 tysięcy?
Nie. Ledwo co młodzi ludzie mają teraz na wynajem, prawda? Jest straszny rynek pracy, więc tych młodych ludzi ciężko będzie zachęcić. Mnie na przykład, ja nie planuję w najbliższej przyszłości.
No. Na drugie dziecko 60, na trzecie 100 tysięcy, taki jest pomysł. Ślub plus, już niektórzy o tym mówią. Nie.
Bez szans.
A myślicie, że Polacy to kupią i bo to też chodzi o to, żeby PiS do władzy wrócił, wiadomo.
Oby nie kupili, prawda? Miłego dnia.
Aha.
Uważam, że to jest bardzo bzdurny pomysł i na to uważam, że PiS to jest klęska żywiołowa.
Tak, dlaczego? A.
Kaczyński, Ziobro, Morawiecki, ci wszyscy razem wzięci.
No tak. Ludzie to kupią, PiS wróci do władzy dzięki temu?
Uważam, że nie. Nawet jak da te 40 tysięcy na jedno dziecko, to nie wrzucą do władzy.
A kto na to zarobi?
No, No my, Polacy, zarobimy i...
<laughs> Żeby to wszystko rozdawać. My, znaczy to pan będzie zarabiał i dawał, tak?
No tak, no w podatkach, wiadomo.
Ja może niekoniecznie.
Za sam ślub, żeby płacić, taki jest pomysł. To teraz też, tak, 40 tysięcy.
Aha, za sam ślub? No to będzie dużo ślubów. <laughs> W takim układzie.
No tak. Ale to wie pan, to nie jest nowy pomysł, bo to na przykład w Korei Południowej, gdzie jest jeszcze gorzej niż u nas z tą dzietnością. Na
Nie wiem, ja miałem nowatorski pomysł, żeby prąd wyłączyć, a nikt nie chce mnie słuchać.
przykład miasto Busan to płaci tak samo właśnie za ślub, mieszkania jakieś za grosze. No trzeba jakoś kombinować, no bo jak to inaczej, żeby te...
Nie, no ale pomysł jest fajny, podoba mi się. Jedno, dwoje dzieci to już jest wyzwanie. Warunki finansowe wpływają jednak na dzietność.
40 tysięcy, żeby za ślub młodym ludziom dawać.
Przecież i tak nie dostaniemy.
Po co mi ślub, proszę pana?
No właśnie jest taki pomysł, że wtedy się więcej dzieci może by rodziło i...
Nie, no proszę pana.
Od 2 lat mam sprawę rozwodową i to nie widzę końca dalej, więc to się zejdzie jeszcze.
Aha.
Więc kolejny ślub ciężko.
Dokładnie. A po co ślub komu w tych czasach, proszę pana?
No.
A po co to komu? Dlaczego?
Być normalnie.
O, bo, tak?
Dokładnie.
No to jest tutaj właśnie.
Tylko nieślubne.
No tak, 30%
<laughs> No Boże, jak ja lubię to określenie nieślubne. Kurwa, to brzmi, jakbyś szatana urodził, człowieku. Ja pierdolę, nieślubne, o Jezu.
już dzieci się rodzi poza związkami małżeńskimi, ale jest pomysł, żeby za ślub lub za pierwsze dziecko 40 tysięcy, 60 tysięcy za drugie dziecko, 100 tysięcy za trzecie.
Słyszałam, to trzeba trójkę walnąć, no to jeszcze dwójkę muszę.
No ale co to?
Nie, no proszę pana, nie
Jest nas za dużo na liczbę surowców. Tak będzie nas jako ludzi mniej na całym świecie. Liczba ludności w ujęciu całościowym na sygnaturze jest spadkowa. Serio? Co ty gadasz? To ja raczej miałem takie przeświadczenie, że okej, w krajach wysoko rozwiniętych jest ten problem, że ludzi się rodzi bardzo mało, ale w ujęciu światowym raczej jest tak, że ludzi jest coraz więcej, a nie coraz mniej. Biorąc pod uwagę jakąś tam, nie wiem, Afrykę, Indię itp., to że to raczej jest tak, że tych ludzi tam jest właśnie więcej, że oni nie kalkulują tego, czy ich stać na dziecko, tylko po prostu robią dziecko. Ja żyłem w takim przekonaniu. Zaczął się trend spadkowy globalnie? Co wy gadacie? Na ten moment tylko w krajach biednych Azji, Afryki rodzi się dużo dzieci, ale tam też niedługo nastąpi niezastępowalność pokoleń. Ale jaja.
śpieszno mi do tego, jestem młodą osobą, jedno starczy.
Tak, no ale to właśnie nie zmotywowałoby 60 tysięcy albo...
Motywowałoby, ale proszę pana, to trzeba rodzić, a to kobieta rodzi, no.
To i tak jest za mało na utrzymanie tego dziecka. No więcej wygrabi niż do 18 roku życia niż 100 tysięcy, no nie oszukujmy się.
To wiadomo. To ile na razie poszło, jak tak liczycie?
Dużo kosztują. No myślę, że z półtora kafla miesięcznie to luzem idzie, nie?
Mhm.
Pampersy, mleko, wszystko drogie w tych czasach, proszę pana.
Nie jest takie hop siup.
To nie jest łatwo.
Czyli 3 lata to jest te 60 tysięcy, to na 3 lata by było.
No to mało trochę, nie? <laughs> Jeszcze 15.
Serio dziecko tyle kosztuje? To ja nie wiem w takim razie, to człowieku. <laughs> Zależy jak liczysz, a jak można kurwa liczyć?
Jak mogę liczyć inaczej? Ile na psy wydajesz miesięcznie? Nie wiem. Ale mają na pewno zajebiste jedzenie, jedzą lepiej niż ja, to jestem przekonany. Kurwa, przekąski jakieś naturalne, człowieku, jakieś powysuszane rogi, jakieś, nie wiem, podroby, tam człowieku, cuda niewidy są. Śmierdzi to, kurwa, jak zło, ale podobno zdrowe dla zwierząt. Bo u mnie koty jedzą kilka razy drożej niż ja. No to często się tak mówi, że ludzie bardziej dbają pod kątem jedzenia o zwierzęta niż o samych siebie, że samemu wpierdalają jakiś pasztet, a pies, o nie, poczekaj, poczekaj, on ma tutaj specjalną karmę antyalergiczną <laughs> z idealnie dobranymi składnikami. Ale nie jest tak dużo, mam 10-miesięczne, mleko z cyca, obiady to dostaję to co ja, ubranko od koleżanek, ta pampersy też ciągle są promocje. No, się, wiesz, się ogarnie, dobrze ustawi, to się da, no. Osobiście w wieku między 20 a 30 lat doszedłem do wniosku, że nie chcę mieć dzieci, ale poszło na to wiele powodów, o których mogę dyskutować przez godziny. TLDR, jeżeli nie ma się dużo pieniędzy i czasu, to nie powinno się robić dziecka, bo wyjdzie skrzywione w taki czy inny sposób. No dobra, ale nie ma jakby... Dobra, no zrobiłeś sobie tabelkę, nie? I wypisałeś jakieś rzeczy za i przeciw, ale każda z tych rzeczy ma jakąś taką wartość. I czy na przykład nie masz takiego poczucia, że szkoda, żeby takie zajebiste geny się zmarnowały? <laughs> I że nie masz takiej w związku z tym potrzeby, żeby to przekazać dalej, że wiesz, kurwa, niech się wiedzie, że wtedy tak wiesz, wszystkie te minusy nagle tak... Ja mówisz, w sumie więcej było minusów, tak, geny akurat mam dobre i trochę tego żałuję. No to jeszcze się zastanów, nie? Jeszcze pewnie masz czas, żeby podziałać coś. Może jednak, nie wiem, może twoje dziecko wymyśli lek na raka, no nie wiem, zastanów się. Albo, nie wiem, będzie drugim Lewandowskim, a znowu będą Polacy w Barcelonie, kurwa, no trzeba coś robić, nie? No nie wiem, no ja to na przykład uznałem, że wasze dzieci muszą też mieć jakiegoś ziomka albo ziomalkę z komentary, nie? Żeby tak jak wy teraz siedzicie, to żeby coś tam pogadało z tego komputera, nie? I że trzeba przekazać te geny.
15 lat życia dziecku zostaje, trzeba z czegoś utrzymać, nie?
Gdybyście to drugie chcieli, bo to już za pierwsze to już chyba by nie było.
Do drugiego jeszcze czas, proszę pana.
No właśnie, ciężko.
Jedno trzeba odchować, żeby drugie mieć. Całe życie w sumie wychowujemy dziecko, a nie
To się nie zrekompensuje w żaden
No
18
sposób, nie?
tak, no ale to co, to państwo miałoby 18 lat zrekompensować, no to też chyba tak to...
No nie no, ale 3 lata mnie nie satysfakcjonują. <laughs> Tak, na razie tak.
Jedno wystarczy, rozumiem. No ale nie zniechęcajcie się, wiadomo, to...
Nie no, na pewno kiedyś drugie zrobimy, ale na razie jedno starczy.
Tak. Dzięki. Trzymajcie się, dzięki. No to piszcie w komentarzach, co wy myślicie o tym programie Ślub Plus, czy też Małżeństwo Plus, o tym, żeby płacić za ślub albo za dziecko. No i to tyle.
Akurat dziecko w dużym odstępie czasu to bezsens, bo znowu się jest od niego uwięzionym. Kurwa. Dobra, ja powiem tak, jak ktoś ma takie nastawienie, to niech nie robi. Nie od razu wazektomia, bo tam nie ma co. Uwięziony. Kurwa, tragedia. Dziecko, problemy. <laughs> No nie no. No jeżeli ktoś ma takie nastawienie z góry, to No to tak, no to jak dziecko to problem, to faktycznie, nie? Taka prawda. No z twoim postrzeganiem tak. Znaczy, wiecie, mój kolega z podcastu mówił, co się robi, jak kobieta jest zmęczona, nie? Bo urodziła dziecko. Tylko jej się ręce? Tata. Nie no, ja wam powiem tak, rozmnażajcie się. Odpowiedzialnie, ale rozmnażajcie się, apeluję do was. Zróbcie sobie tabelkę w Excelu i ma wam wyjść tak, że wam się opłaca. Dobra? Żebym miał kto na emeryturę zapierdalać. No czy ja to trochę mówię w swoim interesie? No tak. No i co? <laughs> Nie wiem, no my to co najmniej dwójka, ale jak się rozpędzimy, to kto wie. <laughs> Nie wiadomo.